Ile czasów w języku angielskim musisz znać, żeby porozumieć się z każdym i na każdy temat? szesnaście, bo tyle ich jest. siedem, bo tak bardzo często słyszę, a może pięć? Nie, wystarczą trzy. Tylko trzy, ale za to te najważniejsze trzy czasy w języku angielskim. Trzy czasy, o których za chwilę Ci powiem, pokrywają dosłownie dziewięćdziesiąt procent wszystkiego, co chciałbyś powiedzieć albo zrozumieć w języku angielskim, bo mieszczą się właśnie na tych trzech strefach czasowych. Co ciekawe, jeśli mówimy o innych czasach, bo jest ich zdecydowanie więcej, one po prostu dodają nam szczegółowości, coś doprecyzowują. Natomiast na samym początku nauki są takimi ogromnymi stoperami, które sprawiają, że zakopujesz się w gramatyce języka angielskiego zamiast mówić po angielsku, a przecież najważniejszą cechą języka obcego jest właśnie umiejętność komunikacji w tym języku. Pamiętaj, że sprawna komunikacja to automatyzacja stosowania tych trzech czasów, o których za chwilę będę mówić. A automatyzacja jest konsekwencją niczego innego, jak tylko praktyki. Zaczynamy. Zerknij na tą grafikę i wyobraź sobie, że czasy w języku angielskim możemy przedstawić jako trzy stopnie językowe. Stopień czasu teraźniejszego, czyli inaczej teraźniejszości, stopień czasu przyszłego, czyli przyszłości i stopień czasu przeszłego, czyli przeszłość. Teraz na każdym z tych stopni będziemy w stanie mówić o innych rzeczach w inny sposób. Więc jak będziemy mówić o teraźniejszości, to powiemy always, czyli zawsze, sometimes, czyli czasami, usually, czyli zwykle, often, czyli często, seldom, czyli rzadko i never, czyli nigdy. Ogólnie rzecz biorąc, kiedy mówimy o strefie czasu teraźniejszości, to mówimy o wszystkich rzeczach, które często pojawiają się w naszym życiu albo są stałą w naszym życiu. Na przykład I live in Poland, mieszkam w Polsce, or I have two kids, mam dwójkę dzieci. Kiedy spojrzymy na przyszłość, tam będziemy używali innych określeń czasu. Na przykład in the future, czyli w przyszłości, albo tomorrow, jutro, albo next week, w przyszłym tygodniu, albo in two days time, za dwa dni, czyli określenia, które będą pasowały do wyrażania przyszłości. A jeśli spojrzymy na przeszłość, użyjemy takich określeń jak yesterday, wczoraj, two days ago, dwa dni temu, last week, w zeszłym tygodniu, last year, w zeszłym roku, a year ago, czyli rok temu. A teraz bardzo ważna rzecz. Pamiętaj, że każde zdanie w języku angielskim, bez względu na to, to czy powiedziane jest w teraźniejszości, przyszłości czy przeszłości, ma dokładnie ten sam rdzeń, te same elementy, które tak naprawdę decydują, czy zdanie jest poprawne gramatycznie. Jak wyglądają te elementy? Na pierwszym miejscu osoba, na drugim miejscu czasownik, a na trzecim miejscu reszta zdania. Jeśli będziemy chcieli dorzucić określenia czasu, takie jak always albo yesterday, o których przed chwilą mówiliśmy, to one z reguły umiejscowią się między osobą a czasownikiem. Zobaczmy na nasz pierwszy stopień. Na stopień czasu teraźniejszego. Tu mieszka czas present simple, czyli czas teraźniejszy prosty. Stwórzmy pierwsze zdanie. I drink coffee every day. I drink coffee every day. Osoba, czasownik, reszta zdania. Ja pijam kawę każdego dnia. Teraz, jeśli spojrzymy sobie na próg przeszłości, możemy zauważyć, że mamy tą samą konstrukcję, tylko zmienił się czasownik, czyli I drunk coffee every day. I drunk coffee every day. Więc zwykłam była pić kawę albo piłam w przeszłości kawę każdego dnia. A teraz spójrzmy na strefę przyszłości. Tam mieszka czas future simple, czyli przyszły prosty. I co się zmieni? Dokładnie to samo. Zmieni się tylko i wyłącznie czasownik i powiemy I will drink coffee every day. I will drink coffee every day, czyli będę piła kawę każdego dnia. Uwaga, bardzo ważne. Zmiana czasu w języku angielskim to jest tylko i wyłącznie zmiana na poziomie czasownika. Nic innego się nie zmienia. Oczywiście możesz dodać inne określenia czasu, no bo nie powiesz o wczoraj, jutro. Natomiast cała struktura zdania zostaje to sama i zmienia się tylko czasownik. Spójrz na moje czasowniki. Przygotowałam ich parę, żeby Ci pokazać, jak się zmienia czasownik w trzech różnych, najważniejszych czasach w języku angielskim. W pierwszej kolumnie mamy teraźniejszość, w środkowej mamy przeszłość, a w ostatniej przyszłość. Pierwszy czasownik w teraźniejszości to drink, czyli piję. Zauważ, że dodałam tutaj drugą opcję drinks, no bo kiedy mówimy w czasie teraźniejszym prostym, musimy pamiętać, że jeśli mówimy o trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli o mężczyźnie, o kobiecie, o jakiejś rzeczy, to do czasownika musimy dodać s. I tak mogę powiedzieć I drink coffee, ja piję kawę, ale she drinks coffee, czyli ona pije kawę, tak samo jak he drinks coffee, czyli on pije kawę. Pamiętaj o tej esce, bo jest to reguła, która występuje w każdym zdaniu, które mówisz z zastosowaniem trzeciej liczby pojedynczej. Czyli nasz pierwszy czasownik drink, drinks w czasie teraźniejszym, w czasie przeszłym odmieni się na drunk, czyli wypił, a w czasie przyszłym będzie bardzo łatwo, bo dodajemy do bezokolicznika will, czyli will drink, będzie pić. Drugi czasownik go, goes w teraźniejszości, went w przeszłości, will go w przyszłości. Kolejny Live, lives, czyli mieszkać, żyć w teraźniejszości, lived w przeszłości, a will live w przyszłości. Have, has w teraźniejszości, had w przeszłości, will have w przyszłości. Czasownik read, reads w teraźniejszości, czyli czytać, w przyszłości zmieni się na read, pomimo tego, że pisze się tak samo, wymawia się inaczej, read, a w przyszłości, jak zwykle, will read. I tutaj moja szybka uwaga. Pamiętaj, że czasownik w przyszłości może przybierać różne formy. Są czasowniki tak zwane regularne, czyli przeszłość tworzona jest przez dodanie ed, na przykład live mieszkać, a lived mieszkał. Natomiast są też czasowniki, które już tutaj widzieliśmy, które są czasownikami nieregularnymi i one całkowicie zmieniają formę. Na przykład have staje się had, a go staje się went. Jeśli chcesz się nauczyć szybko trzech form czasownika i umiejętnie potrafić je stosować, koniecznie obejrzyj mój film właśnie na ten temat. Zostawiam dla Ciebie link w opisie, a my wracamy do naszych trzech progów czasowych. Zobacz. Na trzech progach mamy już rozpisane nasze pierwsze zdanie. Zobaczmy na drugie zdanie zatem. On podróżuje do pracy samochodem. He goes to work by car. Dodaliśmy eskę do czasownika, bo mówimy o mężczyźnie. Czas teraźniejszy prosty. He goes to work by car. A jak to powiemy w czasie przeszłym, czyli on jeździł albo pojechał do pracy samochodem? Dokładnie. He went to work by car. Druga forma czasownika, bo mamy czas przeszły, możemy sobie tutaj dodać yesterday. He went to work by car yesterday. On wczoraj pojechał do pracy samochodem. A jak on pojedzie do pracy samochodem jutro? He will go to work by car tomorrow. He will go to work by car tomorrow. Czyli on pojedzie do pracy jutro. Kolejny przykład. Oni wspólnie mieszkają. Oczywiście czas teraźniejszy prosty. They live together. Osoba, czasownik, reszta zdania. A jak powiemy, że oni wcześniej ze sobą mieszkali? Zmienimy na przeszłość, czyli zmienimy czasownik i powiemy they lived together. They lived together. Oni po prostu mieszkali razem. A jak powiemy, że oni w przyszłości razem będą mieszkać? They will live together. They will live together. Kolejny przykład. Ona ma kota. Pamiętaj, że mówimy o kobiecie, więc musimy pamiętać o esce w teraźniejszości. She has a cat. She has a cat. Ona ma kota. A jak powiemy, że miała kota, ale no powiedzmy, że kota już nie ma? <laughs> Dokładnie. She had a cat. She had a cat. A jak powiemy, że ona będzie miała kota? She will have a cat. She will have a cat. I kolejny przykład. Sądzę, że robi się już całkiem łatwo. My czytamy ciekawe książki. We Read interesting books. Nie mamy eski, bo to nie trzecia osoba liczby pojedynczej. Teraz zmieniamy na przeszłość. They read interesting books. A teraz na przyszłość. They will read interesting books. They will read interesting books. Oni będą czytać ciekawe książki. Zanim przejdziemy do pytań, moja szybka propozycja. Dobierz sobie czasowniki i twórz od razu zdania w tych trzech czasach. Nie ma sensu się rozdrabniać na teraźniejszość, przeszłość, przyszłość i skupiać się na jednym czasie, kiedy możesz tak naprawdę od razu uczyć się mówienia w trzech czasach, a twój mózg przyzwyczai się do tego, że w momencie, kiedy mówisz w teraźniejszości, wie doskonale, jak to powiedzieć w przeszłości i w przyszłości i komunikacja stanie się dla ciebie zdecydowanie łatwiejsza. Czas na pytania. Pytania w języku angielskim tak naprawdę są bardzo proste. Zobacz na ich strukturę. Na pierwszym miejscu stoi do, na drugim miejscu stoi osoba, na trzecim <laughs> miejscu stoi czasownik w bezokoliczniku, a na czwartym reszta zdania. Pamiętaj, że w języku angielskim zawsze odmieniamy tylko i wyłącznie pierwszy czasownik w zdaniu, więc w przypadku pytań będzie to czasownik do. W czasie teraźniejszym mieliśmy zdanie I drink coffee. Żeby zadać pytanie, musimy wstawić na początek do i powiemy do I drink coffee? Do I drink coffee? Czy ja pijam kawę? No dobrze, a teraz jak to zrobimy w przyszłości, pamiętając o tym, że musimy zmienić pierwszy czasownik na przeszłość? <laughs> Dokładnie. Did I drink coffee? Did I drink coffee? Czy ja piłam kawę? Dobrze, to teraz spójrzmy na przyszłość i pamiętamy, że w przyszłości pojawiało nam się will, które sugerowało, że właśnie używamy czasu przyszłego. Tak samo będzie w tym wypadku, tylko że will stanie na samym przodzie, czyli will I drink coffee? Will I drink coffee? Czy ja będę pić kawę? Kolejny przykład. Mieliśmy zdanie he goes to work by car, czyli jedzie do pracy samochodem. Zamieniamy na pytanie i powstaje nam does he go to work by car? Does he go to work by car? <laughs> Dlaczego does? Dlatego, że do do musieliśmy dodać s, bo mówimy o mężczyźnie, a do jest pierwszym czasownikiem w zdaniu. Does he go to work by car? Czy on jeździ do pracy samochodem? A teraz w przeszłości? Did he go to work by car? Did he go to work by car? Zmieniony pierwszy czasownik do na did i przyszłość, pamiętamy o will. Will he go to work by car? Will he go to work by car? Czy on pojedzie do pracy samochodem? Kolejny nasz przykład. Mieliśmy they live together. Mieszkają razem. Pytanie? Liczba mnoga, więc tu nie musimy się bać o eskę i powiemy do They live together. Do they live together? Czy oni mieszkają razem? W czasie przeszłym? Did they live together? Czy mieszkali razem? A w przyszłości? Will they live together? Will they live together? Czy będą mieszkać razem? Teraz wracamy do pani z kotem. She has a cat. To nasze oryginalne zdanie. Jak zadamy pytanie? Does she have a cat? Does she have a cat? Odmieniamy pierwszy czasownik z do na does, dlatego że mówimy o kobiecie, a drugi pozostaje w bezokoliczniku, dlatego mamy have. Does she have a cat? Patrzymy, jak to zrobić w przeszłości. Did she have a cat? Did she have a cat? Czy ona miała kota? I teraz patrzymy w przyszłości. Will she have a cat? <laughs> Will she have a cat? Czy ona będzie miała kota? I kolejne zdanie. We read interesting books. Czytamy ciekawe książki. Jak powiemy, czy czytamy ciekawe książki? Dokładnie. Do we read interesting books? A jak się zapytamy, czy czytaliśmy ciekawe książki? Did we read interesting books? A czy będziemy czytać ciekawe książki? Will we read interesting books? A teraz czas na ciebie. Tu przed tobą trzy progi czasowe. Podam ci jedno zdanie w czasie teraźniejszym i poproszę cię o zrobienie kolejnych zdań w innych czasach. Zaczynamy. Pierwsze zdanie. He meets his friends at the pub. On spotyka przyjaciół w pubie. Jak to będzie w czasie przeszłym? He met his friends at the pub. A w czasie przyszłym? He will meet his friends at the pub. Czyli spotka się z przyjaciółmi w pubie. Pamiętaj, żeby zawsze zdania wypowiadać na głos, nawet tutaj, kiedy wspólnie ćwiczymy. Zdania mówione na głos zostają z tobą. Zdania, które gdzieś tam pod nosem wyszepczesz, znikają z naszej pamięci bardzo szybko, więc zachęcam cię zawsze do mówienia na głos. I czas na kolejne zdanie. Skoro już wiesz, jak to jest z tym spotkaniem w pubie, to jak zadasz pytanie? <laughs> Does he meet his friends at the pub? Czy on spotyka się z przyjaciółmi w pubie? W czasie przeszłym? Did he meet his friends at the pub? A w czasie przyszłym? Will he meet his friends at the pub? Brawo! Kolejny przykład. They write letters to each other. They write letters to each other. Pisują do siebie listy. Jak to powiesz w czasie przeszłym?
They wrote letters to each other. They wrote letters to each other. A w czasie przyszłym? Dokładnie. They will write letters to each other. Czyli będą do siebie pisać. A jak zadasz pytanie w czasie teraźniejszym? Do they write letters to each other? Czy pisują do siebie listy? A w czasie przeszłym? <laughs> Did they write letters to each other? Czy pisali do siebie listy? A w przyszłości? Will they write letters to each other? Zanim skończymy, jeszcze prośba dla Ciebie. Napisz dowolne zdanie w trzech różnych czasach na dole w komentarzu i zadaj pytanie. Do zobaczenia. See ya. Bye.